Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Przyznam szczerze, że na początku pana nie poznałam. W ogóle niesamowita zmiana, metamorfoza. Skąd taki pomysł?
No jestem aktorem, więc wypadałoby czasami się zmienić. I tak się stało. Dostałem propozycję roli, która wymagała ode mnie zmiany wizerunku. No i jesteśmy teraz w trakcie, ale już się nie mogę doczekać września, kiedy skończymy, bo będę mógł wrócić do swoich kolorów.
Jak się pan czuje w takim wydaniu?
Staro. Staro, ale temperament mam młody, okazuje się, bo reżyser zawsze mówi do mnie wolniej, wolniej, bo nie wypada tak siłemu facetowi tak szybko grać, energicznie.
Okej. A co na tę zmianę powiedziała małżonka i dzieciaki?
Wie pani co, żona się wahała, ale starsza córka powiedziała, tata, jak ty zajebiście wyglądasz. No i żona mówi, tak, rzeczywiście tak, może być. <laughs>
Ile byłby pan w stanie zmienić w swoim wyglądzie dla wymarzonej roli?
No tyle, ile trzeba, ale powiem szczerze, że ale są pewne okoliczności, które nie pozwalają pewnych rzeczy zrobić. Na przykład ja bym nie mógł przytyć. Schudnąć bym mógł, ale przytyć próbowałem, nie da rady. Moja waga jest między 82 a 85 i tak jest od po 13 posterunku, bo w 13 posterunku to poniżej 70 ważyłem, byłem taki chudy, bo tam bardzo, bardzo był żywiołowy ten serial. Ale tak to normalnie to jest moja stała waga i żebym nie wiem ile trenował, ile jadł, powyżej 85 to byłem parę razy w życiu.
To jest niesamowite, bo wie pan, że wiele osób chciałoby się na pewno zamienić, żeby móc jeść, co się chce, w ilości, w jakiej się chce, niezdrowo, na tyle, na ile można i nie tyć.
No ja mam akurat takie geny chyba, że rzeczywiście nigdy nie miałem czegoś takiego jak dieta. Nie musiałem mieć czegoś takiego jak dieta, czegoś sobie odmówić, żałować i mówić ojej, oni jedzą, a ja nie. No, nie, nie, to mogę jeść co chcę rzeczywiście i nie tyję.
No to pogratulować i pozazdrościć.
Chociaż tutaj już się robi taki ten za małe wcięcie w pasie, muszę nad tym popracować.
Taniec z gwiazdami to jest idealne miejsce, żeby to wcięcie w pasie uzyskać.
No wiem, ale żeby być w tańcu z gwiazdami, to wie pani, trzeba po pierwsze być gwiazdą. <laughs> Tak?
To już mamy. No tak.
Dobra. Po drugie, trzeba umieć tańczyć. No kiedyś też umiałem. Ale po trzecie, no też trzeba wiedzieć, mierzyć zamiary według sił, bo to chyba nie jest mój format, bo to po pierwsze musiałbym chodzić na treningi, A ja jestem po ciężkiej kontuzji w zeszłym roku, więc nie dałem rady, żeby to... Na razie za wcześnie. Jak skończę 80 lat, to się zgłoszę, może tak.
No to świetnie. Ja za moment będę rozmawiała z panem dyrektorem Edwardem Miszczakiem, to mu tutaj zaznaczę temat i myślę, że na pewno stacja Polsat się odezwie.
No, jak nie do mnie, to proponuję do żony. Ładna, dobrze się rusza. Ten. Ale nie, no bo ja chyba byłbym zazdrosny.
No właśnie. Jednak, bo tam dużo romansów czasami na tym parkiecie.
Dlatego musiałbym cały czas być przy niej.
I to by na pewno było in plus dla oglądalności. Tak więc, panie Cezary, no mamy to, myślę, że tutaj świetnie już sobie poradzimy. Zresztą dziękuję za rozmowę i fantastycznego kolejnego sezonu Teściów. No bo to przecież format, który się bardzo przyjął.
No przyjął się tak, ale chyba na razie nie ma wiadomości, czy będziemy robić następny sezon. Czekam, czekam.
No właśnie, aż pan osiwiał.
Polsacie, czekamy, tak, a jest nerwowo.